Praktyka pokory. Myśl często o Twojej słabości, o Twoim zaślepieniu, o Twojej nikczemności, o zatwardziałości Twojego serca, o Twojej zmysłowości, o oziębłości względem Boga, o Twoim przywiązaniu do stworzeń i o tylu jeszcze innych grzesznych skłonnościach, które rodzą się w Twojej zepsutej naturze. Oby było to dla Ciebie wystarczająco mocnym powodem do nieustannego zanurzania się w swojej nicości i do tego, byś zawsze był bardzo mały i lichy we własnych oczach. Duchu Święty, przyjdź, przyjdź prosimy do naszych serc, przyjdź z łaską zrozumienia, przyjdź z łaską pokory. Amen.